Witam wszystkich w kolejnym odcinku moich przygód w Minecrafcie. Pamiętacie ostatnim razem, jak się rozstaliśmy, wydobyłem trochę gliny, ona się teraz topi i topi się tu, i topi się w mojej głównej bazie, i w tamtej wieżyczce. A ja w tym czasie postanowiłem poszukać czegoś tutaj w tym piasku, bo wydawało mi się tutaj są cave systemy obok. Pomyślałem, że może będę tutaj kopał, coś znajdę ciekawego. I znalazłem bardzo ciekawą rzecz, której nigdy w życiu jej nie znalazłem. Tutaj już zablokowałem to, żeby mi stąd jakiś potworek nie wyszedł, bo tam mało jest światła. Tam nic nie ma, tam doszedłem do końca mapy, nic nie było. Ale tutaj za to znalazłem bardzo ciekawą rzecz. Tu możemy iść albo tu, albo tu. Tutaj nic nie ma, tak na dobrą sprawę z tego. Oła. Tylko sobie takie pomieszczenie zrobiłem, nie wiem naprawdę po co. Mniejsza o to. Pozwolicie, że tylko jeszcze zamknę sobie przejście, jakbym tu spędził dłużej niż noc. Żeby mi się, o, nic tu nie wlazło mi tu nic. I teraz uwaga, bo czeka nas fajna przygoda. Tutaj była jaskinkę znalazłem, tu było mnóstwo żelaza i węgla. 64 węgla znalazłem tylko w tej jaskini. Jeszcze miałem tam około 20 coś żelaza, ale już tam włożyłem do skrzynki, żeby jej go nie zgubić. Zostało mi 6 stąd, co wybrałem. I tutaj znalazłem fajny cave system z spawnerem zombie. Tak, pierwszy raz w życiu znalazłem spawnera. Hurra! Jej! Cieszę się, Boże, jak małe dziecko. I teraz trzeba zobaczyć... Ła, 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 ła. Teraz trzeba tu wejść i je wszystkie powybijać. Ła! Jesteś tylko głupim zombie. Ła! Czemu on mnie tak cały tak bije? Zjem coś tak na wszelki. Zaraz mnie zabiją i taki będzie efekt. O! No chodź tu, chodź, chodź, chodź. Chodź, no chodź. A w tym czasie jak on tam se... O, to zlikwidujemy. Okej. Z tego co pamiętam, ktoś na filmiku pokazywał, że żeby się potworki nie spawnowały. Oj, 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 oj. Wow. To było głupie z mojej strony zrobienie tutaj tego przejścia. O, dobrze. A, mam cię.
Z tego co pamiętam, ktoś mówił, że żeby... Może coś zjem najpierw. Żeby potworki się nie spawnowały, to trzeba postawić pochodnie. I zaraz spróbuję tam postawić. Wątpię, żeby mi się to udało tak ładnie i zgrabnie, ale zobaczymy. Najpierw tego zabijemy. Nie zabijemy go. Dobra. Teraz szybko. O, już nie powinno nic tu się spawnować. Boże, znalazłem spawnera. Jupi! <laughs> Boże, ale się cieszę. Ale czemu tu nie ma żadnych skrzyń? Nie, no to jest nie fair akurat. Tu nie ma żadnych skrzyń. Ja liczyłem na jakieś skarby, bo tu można znaleźć fajne skarby w tych skrzyniach. Z tego co słyszałem, nawet jakieś siodło, na którym można ujeżdżać świnie. Chyba świnie. Już jestem z powrotem. Miałem nagłe wtarcie do pokoju jak takiego jednego frajerka. A teraz można już dalej się bawić. Powiem wam tak. Nie wiem, czemu ten kamień jest inny. Ciekawe, czy spodnie nic. Ale fajnie wygląda. Może go sobie wezmę, zbiorę go sobie i sobie z niego będę robił taką ścianę w moim domku zrobię jedną z tego.